Czerwone maki na Monte Cassino to pieśń opisująca bohaterską walkę polskich żołnierzy z II Korpusu Polskiego. Napisano ją tuż przed szturmem żołnierzy polskich na Monte Cassino, a jej autorem jest naoczny świadek Feliks Konarski, tworzący pod pseudonimem Refren. Z czasem pieśń stała się bardzo popularna i do dziś pozostaje świadectwem wydarzeń z czasów II wojny światowej. Tytułowe maki kwitną w maju i licznie porastały wzgórze, o które toczyła się ta słynna bitwa na Półwyspie Apenińskim. Za moimi plecami znajduje się obraz Matki Boskiej Częstochowskiej z ołtarza polowego, przy którym modlili się żołnierze III Dywizji Strzelców Karpackich. Prezentowany jest on na wystawie czasowej Walka i cierpienie obywatele polscy podczas II wojny światowej. Kiedy polscy żołnierze szli do szturmu na wzgórze Monte Cassino, zapewne wielu z nich mogło modlić się przed obrazem Matki Boskiej Częstochowskiej. O religijności i wierze polskich żołnierzy wiemy między innymi ze wspomnień. Wzgórze zostało zdobyte przez żołnierzy polskich 18 maja 1944 roku. Nad ruinami klasztoru umieścili polską flagę. Odegrano hejnał mariacki. Atak zakończył się sukcesem. Polskie zwycięstwo otworzyło aliantom drogę na Rzym. Wielu polskich żołnierzy poległo. Pozostali kontynuowali bój z III Rzeszą, wierząc, że będzie im dane wrócić do wolnej i demokratycznej Polski, do swoich domów i rodzin.